Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku programu Miejsca Mocy Duchowa Podróż. Dzisiaj pojedziemy do Machu Picchu, świętości Inków i kosmicznej geometrii. Wysoko w peruwiańskich Andach, ukryte wśród gór i chmur, znajduje się jedno z najbardziej fascynujących miejsc na Ziemi, Machu Picchu, miasto tajemnic, które od wieków przyciąga nie tylko archeologów i podróżników, ale także tych, którzy szukają duchowego zrozumienia, połączenia z wyższą świadomością i energią planety. To nie tylko ruiny dawnej cywilizacji, to święta przestrzeń, którą wielu uznaje za jedno z potężnych centrów mocy Ziemi. Machu Picchu powstało prawdopodobnie w piętnastym wieku za panowania inkaskiego władcy Pachacuteca, lecz do dziś nikt nie jest w stanie z całkowitą pewnością określić jego prawdziwego przeznaczenia. Być może było to sanktuarium dla elity duchowej, miejsce medytacji, rytuałów i obserwacji nieba. Być może było to centrum inicjacji, brama między światem fizycznym a duchowym. Jedno jest pewne, Inkowie zbudowali je z precyzją i szacunkiem wobec sił natury, których działanie odczuwalne jest tu na każdym kroku. Architektura Machu Picchu zachwyca nie tylko dokładnością obróbki kamienia i przemyślanym rozmieszczeniem struktur, ale przede wszystkim harmonijnym wpasowaniem się w krajobraz. Święta geometria, którą Inkowie instynktownie stosowali, widoczna jest w układzie tarasów, świątyń i ścieżek. Kształty spiralne, proporcje złotego podziału, symetria i celowość – wszystko to zdaje się współgrać z rytmem ziemi i nieba. Miasto zbudowano w miejscu, gdzie krzyżują się linie energetyczne planety, LeyLines, które w wielu tradycjach duchowych uznawane są za linię życia Ziemi. Takie miejsca odznaczają się niezwykle silnym polem elektromagnetycznym, które potrafi wpływać na ludzki organizm, świadomość i emocje. Wielu odwiedzających Machu Picchu mówi o głębokim wewnętrznym spokoju, wizjach, snach proroczych, czy wręcz duchowym przebudzeniu, które wydarzyło się w tej przestrzeni.
Położenie miasta nie jest przypadkowe. Machu Picchu otoczone jest przez góry, które Inkowie uznawali za Apu, święte duchy. Każda góra miała swoje imię, swój charakter i moc. Najbardziej znana Huayna Picchu wznosi się dumnie nad ruinami, niczym strażnik portalu między światami. Widok stamtąd przypomina o tym, jak niewielki jest człowiek wobec potęgi natury, a jednocześnie jak bardzo może być z nią połączony. Szczególne znaczenie miała również Świątynia Słońca, zbudowana na planie koła, z otwartymi, z otworami, przez które w dni przesileń i równonocy wpadają promienie słońca, oświetlając dokładnie określone miejsca. Takie zjawiska nie były tylko astronomiczną ciekawostką. Dla Inków każda zmiana w ruchu Słońca i Księżyca była sygnałem do wewnętrznej transformacji, pracy nad sobą i kontaktu z duchami przodków. Intihuatana, kamienny zegar solarny, służył nie tylko do mierzenia czasu, ale także jako narzędzie duchowe. Uważano, że dotykając go, można nawiązać kontakt z energią Słońca i Wszechświata. Cała struktura miasta odzwierciedla głęboką wiedzę o geometrii kosmicznej, proporcje budowli, kąty nachylenia murów, a także kierunki, w jakich zwrócone są poszczególne świątynie, pokazują, że Inkowie mieli dostęp do wiedzy, która znacznie wykraczała poza ich czasy. Wiedzy o harmonii między człowiekiem a wszechświatem, o połączeniu mikrokosmosu z makrokosmosem. Do dziś niektórzy badacze twierdzą, że Machu Picchu mogło powstać na bazie jeszcze starszych przedinkaskich struktur, które mogły być dziełem zaginionej cywilizacji lub nawet przybyszów spoza naszej planety. Choć to hipotezy, wiele w nich fascynującej intuicji, bo to miejsce rzeczywiście emanuje czymś, co trudno wyjaśnić naukowo. Duchowość Inków była głęboko związana z naturą, a Machu Picchu jest jak żywy organizm, oddychający, pulsujący, obecny. To przestrzeń, w której każdy kamień, każda ścieżka i każda roślina zdają się mówić do tych, którzy chcą słuchać. To miejsce, gdzie można na nowo poczuć jedność z Matką Ziemią, Pachamamą i z Ojcem Słońcem Inti. Tu człowiek może stanąć pośrodku świata i zrozumieć, że nie jest jego władcą, lecz cząstką większej całości.
Machu Picchu uczy pokory, przypomina o cyklach natury, o konieczności równowagi i współistnienia. To miejsce, które zaprasza nie do zwiedzania, lecz do wewnętrznej podróży, podróży ku sobie, ku duchowej istocie, którą w codziennym życiu tak często zagłuszamy. Dziś, choć Machu Picchu jest celem milionów turystów, wciąż można tam odnaleźć momenty ciszy, obecności i duchowej głębi. Wystarczy zatrzymać się na chwilę, usiąść na kamiennej platformie z widokiem na dolinę Urubamby, zamknąć oczy i wsłuchać się w przestrzeń. Energia tego miejsca nie wymaga słów. Po prostu się ją czuje, jakby Machu Picchu pamiętało wszystko. Wszystkie modlitwy, wszystkie sny i każde serce, które przyszło tu szukać prawdy. Bardzo dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Jak się spodobało, to bardzo proszę o polubienie i subskrypcję naszej telewizji Iskra Życia T V i również zachęcam do dobrowolnych, dowolnych wpłat różnych kwot na wrzutkę, aby nasza telewizja mogła się dalej rozwijać. Link do wrzutki będzie podany w opisie tego nagrania. Jeszcze raz bardzo dziękuję. Poznaliście Państwo kolejne miejsce, na pewno już o nim dużo słyszeliście, ale warto je odwiedzić. Życzę Państwu przyjemnego dnia. Mówiła Ewelina Ebenberger i zapraszam na kolejny odcinek. Do usłyszenia.